Moi kochani, witam, witam was bardzo serdecznie. Brawo dla was. Przepraszamy za to niedługie opóźnienie. Wynikłe niezależne od nas w sumie, ze względu na to, że aparatura to nie środek żywy, prawda? Może w każdej chwili się popsuć, ale już jest dobrze. Moi kochani, spotykamy się dlatego, że jest dzisiaj Dzień Związkowca. W każdym zakładzie pracy są związki zawodowe, które raz do roku organizują święto szczególnie dla dzieci. I są to związki OPZZ pracowników KCW Kujawy w Bielawach, prawda? Ich święto, więc brawa dla nich również. Jak pamiętacie, zawsze związki zawodowe w kombinacie myślały również o was. Stąd dzisiejsze spotkanie, gry i zabawy dla was. Z nagrodami oczywiście, które są fundowane przez związki zawodowe. Za chwileczkę zjawią się tutaj panowie, którzy będą zapisywać was do konkurencji. Sądzę, że będziecie chcieli wszyscy uczestniczyć, dlatego też zapiszecie się do następującej konkurencji, a mianowicie do rzutu, rzut do celu kółeczkiem, to będzie jedna konkurencja. Druga konkurencja hula hop, kto dłużej będzie obracał kółeczko, prawda? I trzecia, sądzę, że dla tych bardzo odważnych, kto nam zaśpiewa ładną piosenkę. Zobaczymy, kto będzie chętny. Za parę minut, posłuchajcie jeszcze chwileczkę muzyki, za parę minut będą zapisy i rozpoczynamy wspólną zabawę. Do końca sceny podchodzisz. Odsuńmy się, żebyśmy widzieli wszyscy i uwaga. No to jest pierwszy rzut. No jeszcze raz. Śmiało. No to okazuje się, że nie jest takie łatwe, prawda? No niestety. 0 punktów. Mróz Radosław, Radek, prosimy. No blisko było, Radek. Jest, brawo dla Radka, 1 punkt. I jeszcze jeden. Bardzo blisko, ale jeden punkt jest. Brawo, Radek. Tomek Ratajczak, prosimy bardzo. No, Tomku. Bardzo.
Ja osoby, które rzuciły dwa razy, a teraz będą rzucać o pierwsze miejsce. Kto zajmie pierwsze, a kto drugie? Proszę bardzo. I pierwszy będzie Malinowski, proszę.
Mały i duży.
Brawo! Bardzo blisko było. Jeden punkt. Sebastian. Brawo, jeden punkt. No jest szansa. Dwa punkty i wiadomo, kto wygrał. Brawo dla zwycięzcy Sebastiana. Drugie miejsce zajął Malinowski Marcin. Dla nich brawa największe, proszę. Nagrody będą na końcu po wszystkich konkurencjach dla was. A teraz, moi drodzy, następna konkurencja. Zaraz wam nagrodę rozdam, kochani. Ja poproszę pana o nagrody, może pan będzie tak uprzejmy, dobrze? Ula, start. Ja poproszę na scenę tutaj. Poproszę na scenę. Karbowiak Krzysiu. Ustawiamy się ładnie tam. Krzysiu, na razie zostaw to dobrze. Ustaw się dobrze, żebyśmy wszyscy zobaczyli, kto będzie startował. Kolesińska Grażyna. Dobrze? Jest Grażynka? Kolesińska Grażynka, proszę bardzo. Dalej. Kolesińska Beatka. Jaszcz Karolinka. Jóźwikowska Agnieszka. Krajewska Ewelinka. Kolesiński Tomek. Poturalska Agnieszka. Nawrocki Łukasz. Wojtasik Joasia. Sipiński Przemek oraz Żuchowska Ela. To są osoby, które za chwilę, ale proszę zejdźcie, kochani, wszyscy ze sceny, wszyscy będziemy widzieć.
Moi kochani, te osoby za chwileczkę będziemy wszyscy liczyć równo. Zobaczymy, kto najdłużej będzie obracał hula hop. I jako pierwszy jest Karbowiak Krzysiu, który wyjdziesz tutaj, prosimy bardzo. Proszę, Krzysiu, i wszyscy liczymy. Uwaga, Krzysiu, powiemy start i zaczynamy. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 32. Krzysiu, brawo dla Krzysia. Janowska Ewelinka, proszę bardzo. Ustawiamy się, Ewelinko, tam dalej. Kolesiński Kostek. Nowakowska Wioletka. Wioletka Nowakowska. Jest Wioletka? Wioletka Nowakowska, prosimy bardzo. Malińska Ewelinka. Poturalska Agnieszka. Murawski Michał. Gdzie jest Michałek? Dojdzie, tak? Brożyńska Beatka. Brożyńska Iwonka. Malinowska Kasia. Żuchowska Ela. Sedłak Michał. I Żołnierowicz Ania. Prosimy. Szymalska, przepraszam. Szymalska Ania. Moi kochani, w tej kolejności, co mamy zapisane osoby będą występowały. Ale chcielibyśmy wszyscy zobaczyć tutaj nie tylko usłyszeć głos, śpiew, ale także pewien ruch na scenie, prawda? Żeby wszyscy to widzieli, proszę bardzo, kochani, zejdźcie wszyscy na dół.
Żebyśmy nie przeszkadzali sobie. I poproszę Ewelinkę Janowską. Ewelinkę Janowską proszę tutaj. Masz mikrofon i słuchamy uważnie.
Płonie ognisko i szumem knieje, drużynowy jest wśród nas. Opowiada starodawne dzieje, bohaterski wskrzesza czas. O rycerstwie okresowych stanic, o obrońcach naszych polskich granic, a ponad nami wiatr szumny wieje i dębowy huczy las.
Brawo. Dziękujemy Ewelince. Kto oczywiście będzie chciał mówić wiersz, to może wybrać albo piosenkę, albo wiersz. Agnieszkę, proszę.
Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, która mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacerek wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. A na brzegu stare żaby, rere kum kum, rere kum kum, rajcowały jak tej baby, rere kum kum bęc.
Dziękujemy Agnieszce. Prosimy. Poproszę na scenę zwycięzcę rzutu do celu. Jest nim Jaś Sebastian. Proszę pozostałych, żeby weszli. Dobrze, dobrze. Jaś Sebastian otrzymuje nagrodę. Proszę uprzejmie. Piękne książki, ślicznie. Drugie miejsce w tej konkurencji, jak pamiętamy, miał Malinowski Marcin. Prosimy Marcina. Proszę bardzo. Ale jak pamiętamy, kochani, część osób, widzicie, ale zasłaniacie pozostałych, moi drodzy. Zejdźcie ze sceny, proszę bardzo, zejdźcie ze sceny, tak? Jak pamiętacie, część osób rzuciła pojedynczy rzut. Ja poproszę tutaj Mróz Radek, nagroda pocieszenia dla Radka. Proszę, gdzie jest Radek? Proszę bardzo, dalej poproszę Łukasza Ratajczaka. Łukasz Ratajczak również otrzyma nagrodę pocieszenia.
Jest Łukasz? Gdzie jest? Prosimy bardzo. Poproszę Dawida Marcisia. Malinowską Ewelinkę. Proszę bardzo. Krajewski Waldemar, prosimy bardzo. Waldek Krajewski. No szybciutko, Waldziu.
Nie negocjuj, nie zasunię.
Karbowiak Krzysiu. Jeszcze nam zostały trzy osoby. Skowroński Łukasz, Wojtasik Joasia i Murawski Michał. Joasia już. Jest Skowroński Łukasz. Jest Łukasz. Murawski Michał. Jeszcze do o, Michał chyba biegnie. Jenikowska Agnieszka i Kolesiński Tomek. Będzie także tutaj nagroda pocieszenia dla Krajewskiej Ewelinki, która była bardzo blisko 50 punktów. Prosimy Krajewską Ewelinkę do nas. Jak pamiętamy, miała 44 punkty, więc to było blisko. Nagroda pocieszenia. Proszę bardzo. I moi kochani, ostatnia konkurencja to piosenki i wiersze. Pierwsze miejsce zajęła tutaj Agnieszka Poturalska. Prosimy bardzo. Gdzie? Drugie miejsce Janowska Ewelinka. Ewelinka Janowska. Gdzie jest Ewelinka? Prosimy bardzo. Drugie miejsce. I trzecie miejsce Szywalska Ania. Najmłodsza. Aniu, chodź tutaj do nas. Chodź do pani, dostaniesz nagrodę. Proszę bardzo.